Cześć Artur.
Cześć Michał. Winterhalter G S sześćset trzydzieści to niewielka, kompaktowa zmywarka podblatowa, która sprawdzi się w branży gastronomicznej, w zakładach piekarniczych, cukierniczych czy mięsnych. Podblatowa zmywarka Winterhalter doskonale nadaje się do mycia naczyń, garów i przyborów kuchennych, blach, foremek, koszy piekarniczych i kas cukierniczych. W razie potrzeby zmywarkę można tak zaprogramować, aby umyć w niej także sztućce. Zmywarka Winterhalter G S sześćset trzydzieści znacznie przyspiesza proces mycia i zapewnia perfekcyjne rezultaty.
Zastosowanie rewersyjnego systemu mycia zapewnia równomierne ciśnienie wody w całej komorze myjącej i dokładnie usuwa zabrudzenia ze wszystkich naczyń w koszu. Jednocześnie zmywarka jest bardzo wydajna i oszczędna. Na jeden cykl mycia zużywa tylko cztery przecinek cztery litra wody. Oprócz tego ma wbudowany system dozowania środków myjących i nabłyszczających, co pozwala ograniczyć zużycie środków chemicznych do niezbędnego minimum. Zmywarka jest prosta w obsłudze i czyszczeniu. Sterowanie odbywa się za pomocą intuicyjnego panela dotykowego. Kodowanie kolorami ułatwia obsługę urządzenia, można ją uruchomić jednym przyciskiem. Komorę myjącą można łatwo wyczyścić, wyjmując kosz na naczynia.
Zmywarka Winterhalter G S sześćset trzydzieści sprawdzi się wszędzie tam, gdzie czyste naczynia, przybory kuchenne muszą być szybko czyste i zawsze pod ręką. Można ją kupić lub wynająć. Korzyści płynące z wynajmu urządzenia to stała rata przez cały okres najmu, szybkie usuwanie ewentualnych usterek, czyli do siedemdziesięciu dwóch godzin, bezpłatna obsługa gwarancyjna przez cały okres umowy. Otrzymują Państwo uzdatniacz wody w cenie. Mają Państwo możliwość renegocjacji wielkości maszyny podczas trwającej umowy. Maszynę można wymienić co pięć lat na preferencyjnych warunkach. Praca ze zmywarką Winterhalter to same korzyści. Najmniejsza przemysłowa zmywarka na rynku. Bezpośrednia umowa z producentem. Brak wpłaty własnej. Szybki czas mycia nawet do siedemdziesięciu sekund. Wysoka wydajność i doskonały efekt mycia. Niskie zużycie wody w porównaniu do mycia ręcznego. Zapewnia dezynfekcję mytych przedmiotów. Jest to dezynfekcja termiczna. Zapewnia mycie z taką samą powtarzalną skutecznością za każdym razem. Zmywarka Winterhalter jest łatwa w obsłudze i czyszczeniu. Urządzenie odznacza się dużą bezawaryjnością.